Hej siemanko, z tej strony Pędzel. Witam Was w moim odcinku. Dzisiaj omówimy bardzo ciekawy temat. Otóż to nagrywam odcinek yy, z planetami, bo sp- spodobał Wam się odcinek z lornetką i dobiliście prawie cztery łapki w górę, mogły wystarczyć trzy, ale y, też dziękuję za subskrypcję. Za łapki w górę też dziękuję. Motywuje mnie to do innych filmów. I dzisiaj Wam zaprezentuję moją prezentację mgławic galaktyk, na przykład M czterdzieści cztery, Gromada Gwiazd, galaktyki, Andromedy, planety różne, Słońce, różne takie, na przykład Starlinki, film też przygotowałem Wam. No to zaczynamy. Przed nami jest mgławica w Orionie. Jest to mgławica, która jest to mgławica powstana przez gwiazdę, która wybuchła. Miała, tak jak powstało Słońce, kiedyś też wybuchnie i stało się białym karłem. I powstały do obok niej, znaczy w środku jest yy, biały karzeł, a na zewnątrz jest mgławica. To przechodzimy do, yy, przepraszam, to przechodzimy do następnego zdjęcia. Przepraszam. Następne zdjęcie to też jest mgławica w Orionie, tylko że w innej recepturze. Tutaj nato, natomiast mamy mgławicę. Yy, mamy mgławicę. Um, mamy mgławicę yy, też yy, w Orionie. Tutaj też mamy mgławicę w Orionie. To, to, to już nikogo nie obchodzi. Też mgławica w Orionie. Ale to, to nie ma, nieważne. Teraz przechodzimy do... Widzimy się po cięciu, jak wezmę już nową kartę. Dobrze, jestem już w drugim zdjęciu. Drugie zdjęcie przedstawia galaktykę Andromedy. Takie tam zdjęcie galaktyki Andromedy, która ma w sobie trzysta pięćdziesiąt miliardów, czy tam trzysta yy, miliardów gwiazd w sobie. I no i też była zaobserwowana przez innych youtuberów, którzy mają duże teleskopy. A ja już przechodzę do innej karty. Natomiast teraz pokazała nam się mgławica Orzeł. Ponieważ, dlaczego orzeł? Bo y, ma y, de, autodestrukcję, y, która y, przypomina ślady orła.
Tak samo wygląda to ym, tutaj. Widać takie rozpyły yy, poprzez wybuch gwiazdy. Tutaj też. I tutaj piękny yy, orzeł. Bardzo ładny. To się nam będzie robić. Przywitam się po cieniu. Dobrze, a więc teraz mamy, jak myślicie, czy to jest galaktyka Andromedy, czy jest to tylko Andromeda? Zatrzymajcie sobie filmik i zastanówcie się, czy to jest galaktyka Andromedy, czy to jest Andromeda. Już wam mówię. Czy to jest galaktyka Andromedy, prawda? No właśnie nie, to nie jest galaktyka Andromedy, to jest Andromeda. W środku można zobaczyć białego karła, który jest, yy, który widać tutaj. Te takie pomarańczowe tutaj szczątki, pokażę myszką. Pomarańczowe te tutaj szczątki to są yy, gwiazdy i pył. A tutaj te niebieskie to na przykład może powstać, tutaj może już powstać układ słoneczny. Bo, yy, tutaj o, może powstać układ słoneczny, tak jak w Drodze Mlecznej. My nie jesteśmy ogólnie w jakiejś czarnej strefie, tylko my jesteśmy w Drodze Mlecznej. Teraz się domyślacie, co to jest. Bo jest księżyc z, pers- z perspektywy z przodu. Z przodu jest krater, mamy kratery, a z tylnej strony nie mamy kraterów. Zastanówcie się, czy to jest księżyc, czy to nie jest księżyc. Prawda, że to jest księżyc? Nieprawda. Oczywiście to nie jest księżyc, to jest Merkury i te takie białe kropki, yy, takie tutaj pokażę wam. Yy, tutaj na przykład pokażę tym. Tu o. To to jest, yy, powstały też takie kratery jakby małe. Tutaj takie te. To są yy, kratery po bombardowaniu Merkurego z powodu Słońca, wtedy kiedy powstał Merkury. I Merkury teraz się kurczy. Nie wiem czemu, ale kurczy się i wydaje, yy, wydala z siebie, yy, no nie pamiętam jak to się nazywa, ale coś w siebie wydala i robi się bardzo mały. Widziałem już po części. Natomiast drugą mamy Wenus, która przedstawia nam Wenus zachmurzoną przez wulkany i przez burze. Natomiast jak wygląda y, Wenus? Jak wygląda... Zapytajcie sobie takie pytanie. Tak wygląda Wenus. Tak wyglądają y, jej y, oceany. Znaczy nie, przepraszam, pomyliłem się. Wulkany. Y, góry takie jakby. I No i nie wiem, no, co mogę dalej dodać. Tak wygląda w zachmurzeniu. Pokażę wam teraz inną planetę. Inną planetą jest oczywiście miejsce, w którym jesteś. Miejsce to jest Ziemia. I pokażę wam, jak, jaką odległość wynosi yy, Księżyc od, od yy, tego, od Ziemi. Zadacie sobie pytanie, czy Księżyc jest w atmosferze ziemskiej? Oczywiście, że nie. Nie jest w naszej atmosferze ziemskiej, bo w naszej atmosferze ziemskiej, ziemskiej jest, yy, yy, sprawdza się spalanie. I jakby Księżyc wpadł w naszą atmosferę ziemską, to powstałoby spalanie i mogłoby dojść do tragedii. Popatrzcie sobie teraz. Tutaj mamy Ziemię. Poczekajcie. Trochę musi się... O, tutaj mamy Ziemię, a tu mamy Księżyc. Oni są od siebie oddaleni. Księżyc jest oddalony od Ziemi o trzysta czternaście tysięcy kilometrów od Ziemi. Tak, to prawda. Widzimy się po cięciu z inną planetą. Inną planetą jest Mars. Tutaj na przykład widać yy, te tutaj. To jest Dolina Wód i Oceanów. Mars kiedyś był planetą taką jak na przykład Ziemia. Była bardzo, bardzo podobna do Ziemi i istnieje na niej życie. Potem, że w dwa tysiące czterdziestym ósmym roku y, wlatują tam y, astronauci, żeby prze, przerobić badania na Marsie i sprawdzić, czy, czy jest tam życie. I oczywiście życie tam możliwe jest, bo y, na samej górze mamy czapę lodu i na samym dole też mamy czapę lodu, więc istnieje tam życie. Pokażę wam też, jak wygląda... O, tutaj na przykład mamy, jak jest widok na Marsie. Przepraszam, że tak muszę szybko przewijać, ale nie mogę nagrywać powyżej dziesięciu minut, dlatego muszę się śpieszyć. Teraz mamy Jowisza, który przedstawia nam tutaj kropkę, która trwa, yy, który, w której trwa tam burza. Natomiast w tej burzy jest, yy, w tej burzy, ta burza yy, trwa aż yy, czterysta dwanaście lat i jest bardzo yy, mocna, tak mówiąc. Tutaj mamy księżyc Jowisza. Ten tutaj to jest Kalisto, ten tutaj to jest Ganimedes, ten tutaj to jest Europa, a ten tutaj to jest Io. Widzimy się po cięciu. Teraz nadszedł teraz nasz drugi gazowy olbrzym, który przedstawia nam księżyce. Nam, yy, zaraz wam pokażę te księżyce. O, tutaj mamy pierwszy księżyc, drugi księżyc mamy tu i tu, tam.